Duch Święty, kiedy Go nie prosimy, nie przyjdzie. Duch Święty może mieszkać w sercu pokornym. Człowieka, który widzi, że sam sobie nie da rady, że potrzebuje wzywać i prosić, by Duch Święty był tym, który pomoże w tej sytuacji właśnie tej martwoty, tej słabości, tej bezradności, tej bezsilności, tych podciętych skrzydeł, tych utraconych nadziei, tych zaprzepaszczonych szans.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam, gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Oto słowo Pańskie. Niedziela Zesłania Ducha Świętego na nowo nas przenosi do wieczernika, do tej sceny, którą znamy z niedzieli Zmartwychwstania, kiedy Jezus ukazuje się uczniom, kiedy mówi do nich: pokój wam, pokazuje im ręce, bok, znaki męki i tchnie na nich Ducha Świętego. Kiedy przynosi im ten dar pokoju, kiedy upewnia ich, że On jest tym, który żyje i który chce ich życia. Życia nie w strachu, nie w lęku, w tym zamknięciu w wieczerniku, steroryzowanych tym, co za chwilę się może wydarzyć. W tym samym wydarzeniu Padają te słowa, tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. To tchnienie, to hebrajskie ruach, które może być odnoszone także jako, jako wiatr, jako powiew, jako tchnienie. Są tymi słowami, terminami, które odnoszą się do tego, co czyni Duch Święty jako zasada nowego stworzenia w człowieku, który rzeczywiście otwiera się i przyjmuje to działanie Ducha Świętego. Chrystus mówi: komu odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. To działanie Ducha Świętego w tym przypadku jest szczególnie związane z przywracaniem życia, życia duchowego po doświadczeniu grzechu, słabości. I to biblijne tchnienie jest bardzo znane w, też w Starym Testamencie. Nie tylko wtedy, kiedy Bóg, stwarzając człowieka, tchnął w jego nozdrza tchnienie życia. Nie tylko po to, żeby żył, żeby jako jak jeden z, z tych stworzeń, które Bóg powołał do istnienia, ale po prostu, żeby sobie tu jakoś żyły, żeby sobie jadły trawkę, jadły jakieś tam roślinki, żeby sobie coś tam jakoś funkcjonowały na zasadzie instynktów, funkcjonowania takiego w realiach tylko jak, jak, jak świat stworzony. To tchnienie życia, to tchnienie ożywcze jest tym, co powoduje, że człowiek ma przeznaczenie i sposób w myśli Boga funkcjonowa- do funkcjonowania nieco inny. Także od tej strony duchowej. I to ożywienie, ożywianie ducha człowieka, przywracanie mu tych sił, które jest Bożym działaniem, działaniem ducha, jest tak bardzo nam potrzebne. Ale również na kartach Pisma Świętego, w księdze Ezechiela, znajdujemy takie proroctwo, kiedy Ezechiel ma prorokować nad martwymi kośćmi. Bardzo piękny obraz pokazujący, jak mówi to słowo, zaprowadził mnie On, Pan, w duchu na zewnątrz i postawił mnie pośród doliny, była ona pełna kości. Martwych, bez życia, pobitych, poległych, poturbowanych.
Jak pobojowisko. I kiedy otrzymuje ten Ezechiel to polecenie, prorokuj nad tymi kośćmi. I kiedy prorokuje i pada to słowo, z czterech wiatrów przybądź duchu i tchnij na tych pobitych, aby ożyli. Tchnij na nich. I kiedy to tchnienie pada na te kości, wraca w nich życie. I stają na nogi, jak mówi słowo, wojsko bardzo, bardzo wielkie. Ja myślę, że ten, ten obraz jest nam bardzo potrzebny w uroczystość zesłania Ducha Świętego, w to tchnienie, którego Chrystus w Ewangelii dokonuje i które znamy też z kart Pisma Świętego, Starego Testamentu. Ile razy jest tak w naszym życiu, że moglibyśmy się bardzo dobrze odnaleźć, że są takie momenty w naszym życiu, kiedy jesteśmy jak te martwe kości. Niektórzy mogliby powiedzieć, kiedy nie jestem jak te martwe kości. A nieraz jest tak, że jest to jakieś wydarzenie, które pojawia się raz na jakiś czas. Co jakiś czas i jest takim osłabiającym. Nie tylko dlatego, że się pojawiają grzechy, słabości, nałogi. Nie tylko dlatego, że ktoś doświadczył jakiegoś, jakiegoś zawodu miłosnego, ale także dlatego, że może właśnie relacje się nie układają. Że może ten pierwotny entuzjazm jakiejś tam miłości relac- w relacji, w rodzinie, w małżeństwie, w relacji z, czasem też w relacji wobec rodziców, wobec rodzeństwa. Okazuje się, że jakiś taki marazm się wdarł, że jest jak takie martwe kości. Ludzi, którzy, których już widać, że nie ma życia. Dlaczego? Co się stało? Co spowodowało ten wyciek życia, tak moglibyśmy obrazowo powiedzieć? Jaka sytuacja? Jaki ciąg sytuacji? Bóg to zna, Bóg to wie. I dlatego posyła nam Ducha Świętego. Chrystus, kiedy mówi o tym, kiedy dokonuje tego tchnienia i posyła uczniów z tym, komu odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Posyła, by to Duch Święty był tym, który ożywiał będzie nas, ilekroć pojawia się w nas ta sytuacja martwych kości. Bo Duch Święty, jako zasada nowego stworzenia i życia, ma tę moc, Przywrócić do życia, na nowo do relacji, do, do miłości, do dobra, do przebaczenia, do budowania jedności, takiej nie tylko sezonowo, ale na sposób stały. Dlatego potrzebujemy prosić o Ducha Świętego, wołać o Niego. Duch Święty, kiedy Go nie prosimy, nie przyjdzie. Duch Święty może mieszkać w sercu pokornym. Człowieka, który widzi, że sam sobie nie da rady, że potrzebuje wzywać i prosić, by Duch Święty był tym, który pomoże w tej sytuacji właśnie tej martwoty, tej słabości, tej bezradności, tej bezsilności, tych podciętych skrzydeł, tych utraconych nadziei, tych zaprzepaszczonych szans. I dlatego, tak jak w tej sekwencji do Ducha Świętego, którą pięknie wyśpiewujemy w Kościele w tę uroczystość, padają te słowa: bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia? Jeno cierń i nędzę. I dlatego te słowa mówiące, pokazujące, co może dokonać Duch Święty, obrazowo pokazane przez proroctwo z Księgi Ezechiela, pokazane w Ewangelii przez to tchnienie, którego Jezus dokonuje. Co naprawdę Duch Święty może dokonywać w sercu tego wewnętrznego odbudowania, właśnie nie tylko do tego funkcjonowania na ziemi, tylko w tym wymiarze przyziemnym, ale także w tym znaczeniu duchowym. Bo Bóg patrzy na nasze życie, jak wiele razy mówimy, całościowo, też zatroskany jest o, nasze, o naszą duszę, o nasze serce. Kiedy jesteśmy wyschnięci, kiedy brak nam miłości, kiedy brak nam przebaczenia, kiedy brak nam tej siły do tego, by ku drugiemu wiele razy wychodzić z tą postawą cierpliwości, łagodności, opanowania, pokory. Duch Święty, którego dzisiaj wraz z całym Kościołem, o którego prosimy i wzywamy, nie tylko dziś, ale ciągle, oby w naszym życiu byśmy naprawdę mieli tę postawę proszenia o Ducha Świętego. Nie tylko, żeby załatwić jakąś trudną sprawę, rozwiązać jakiś, jakiś problem, poradzić sobie na egzaminie, odbyć trudną rozmowę kwalifikacyjną, Albo przypomnieć sobie, kiedy przyjąłem bierzmowanie i jak wtedy się określa sakrament szczególnego udzielenia mocy Ducha Świętego do wyznawania wiary i postępowania według jej zasad. To też jest ważne. Spojrzeć też dziś na to, czy to, co otrzymałem w sakramencie chrztu i bierzmowania, dar Ducha Świętego ma jakieś przełożenie dla mojego życia? Interesuje mnie to w ogóle? Czy ta sfera duchowa, sfera życia, duchowego życia mojego naprawdę jest dla mnie ważna? Naprawdę chcę zmieniać w moim życiu to, kiedy pojawia się martwota, jakiś, jakaś pustka, jakaś poczucie przegranej. To jest ten moment. Wołać i prosić o Ducha Świętego, byśmy mieli w sobie życie, a nie iluzję życia albo pozór życia. Bo życie jest darem Boga. Ta uroczystość dzisiejsza zesłania Ducha Świętego jest da- uroczystością przywracania życia w sytuacjach martwoty, lęku, strachu i tak dalej. Uroczystość życia.